Cześć. O Jezu, cześć. Z tej strony Antolin. A dzisiaj będziemy komentowali Moja niesamowita historia. Mm, zapraszam.
Hejka! Jestem Bożena.
Siema! Bożena.
Rodzice wyrzekli się mnie z powodu mojego kanału na YouTubie.
<laughs> Beka z ciebie. <laughs> To jakieś głupoty tam chyba robiłaś, co? Przyznaj się.
Powiedzieli mi, nie jesteś już naszą córką, więc nie możesz z nami mieszkać.
Ten jakim popnął, to, to widzieliście?
Powiedzieli mi, nie jesteś już naszą córką, więc nie możesz z nami mieszkać. Po prostu wyrzucili mnie z domu. Jak do tego doszło? Czym sobie na to zasłużyłam? Opowiem wszystko po kolei.
<laughs> My wiemy.
Zacznę od tego, że moi rodzice są super dziwni. Nie przesadzam. Oto kilka przykładów ich zachowań. Kuchnię zamykali o dwudziestej. Dosłownie zamykali, tak jak
<laughs>
sklep. Równo o dwudziestej tata zamykał drzwi i zabierał ze sobą klucz. Chwilę wcześniej mama ogłaszała: jeśli ktoś potrzebuje wody, to ma pięć minut, żeby ją sobie nalać.
Co to jest? Co to ona chyba mieszka ten, to ona chyba mieszka na rondzie. Może się pomyliło, nie?
Działo się tak codziennie, więc myślałam, że to normalne.
Kurna, na rondzie, na stacji pociągo pociągowej. Wiecie, o co chodzi.
Pewnego razu nocowałam u koleżanki. Przed pójściem spać powiedziała: mama zostawiła
Spierniczaj.
nam mleko i ciastka, chodźmy do kuchni. Byłam w szoku i naiwnie zapytałam: wasza kuchnia jest jeszcze otwarta? Nie gram w gry wideo, więc kolejna zasada była skierowana głównie do mojego brata, Krystiana. Nie wolno mu było grać w Pokemony.
Uuu, poksy, uuu.
Wiecie czemu? Nasi rodzice są bardzo religijni, a tata gdzieś przeczytał, że Pokemony ewoluują. Jego
O mój Boże. Znaczy wiecie, no... E, ewoluują. Bo ewoluują. Wszystko ewoluuje, jakby, no prawie wszystko. No, może, może, może i rodzice, nie?
religia nie uznaje ewolucji. Pomyślał,
Co? Czekaj, to my mamy być prymitywami takimi? Dobra, skeczyki z Antolinem. Ho, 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 ho.
I w sumie na tym to polega. To było śmieszne, nie? Czy nie? Czy nie mam poczucia? Nie, dobra, nieważne. Dalej.
Myślał, że ewolucja Pokemonów przekonuje do teorii ewolucji, więc bratu nie
To jest świetne, to jest, to jest zarąbiste.
wolno było w nie grać. A ze względu na przekonania mamy, nie wolno nam było oglądać ani czytać Harry'ego Pottera.
Uuu, już nie. Mm, Jak o takich ludziach słyszę, to mm, czuję, że coś mnie zaraz, coś mnie zaraz trafi, tak czuję. Uff, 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 jeszcze, już, już. Dobra, teraz wiem.
Według niej promowały magię.
No, o, to... A poza tym czemu to ma, jest po środku, a nie tutaj, czy tam tutaj, nie pamiętam.
A skoro praktyki magiczne uznaje się za grzech, musieliśmy zapomnieć o Harrym Potterze.
Czemu nie wyrzuciła go przez okno?
To tylko dwie z wielu rzeczy, których nie wolno nam było. Posłuchajcie o idiotycznych karach, które nam
<laughs> Ej, czekaj. Aha, świetnie. A, to chyba są średniowieczni, a nie, a nie religijni.
dawali, a przekonacie się, że naprawdę są dziwni. Pewnego razu brat zapomniał spuścić wody w toalecie. Mama wezwała go do siebie, gdy to
I kto wącha kibel? Kto wącha kibel? Kto? Kto? Kto?
odkryła. Będziesz tu stał i patrzył na swoją kupę, powiedziała.
Będziesz stał i patrzył na swoją kupę. Rozumiesz?
I przychodziła sprawdzić, czy na pewno patrzy. Mój brat musiał się w nią wpatrywać przez czterdzieści minut. W końcu mama zawołała z kuchni. Spuść ją! Tak zrobił. Tego samego dnia po południu Krystian wyznał mi: teraz wszędzie widzę
Kocham cię.
kupę. Wtedy się z tego śmiałam, ale patrząc wstecz, sądzę, że to przykre.
No chyba sobie jaja robicie.
A teraz posłuchajcie o jednej z kar mojego taty. Za każdym razem, kiedy dostałam złą ocenę, kazał mi dzwonić do naszych krewnych i im o tym opowiadać.
O mój Boże, nie, ja zawsze jak o czymś było takim wstydliwym, wiecie, takim nie za bardzo dobrym dla nas. Mówią rodzice, to mi tak jest, tak jest coś złe uczucie, naprawdę. Zobaczycie kiedyś.
A sam stał przy mnie i słuchał. Dzwonił na przykład do mojej babci i podawał mi telefon. Mówiłam, o jaki przedmiot chodzi i jaką ocenę dostałam. A on na to: przeproś babcię za przynoszenie wstydu rodzinie.
Przyjdzie na wstydu rodzinie. Skeczyki i nie, dobra, nie.
Nie.
Więc przepraszałam. Dla babci słuchanie tego było bardziej uwłaczające niż dla mnie. Oprócz dziwnych kar, mieliśmy też kary
Co nam sra, czy co ona robi?
surowe. Normalni rodzice mówią dzieciom, nie wyjdziesz dzisiaj ze swojego pokoju. A u nas
Ja to się cieszę. Wyobrażacie sobie, ile bym odcinków nagrał?
mówiono, nie zejdziesz dziś z jabłonki. Dobrze słyszeliście. Musieliśmy
Przynajmniej nie zgłodnieje, nie? Widzicie ile jabłek? Raz, dwa, trzy, cztery.
wspinać się na drzewo i siedzieć tam wiele godzin. Mieliśmy jabłonkę na podwórku. To właśnie na nią musieliśmy się wspinać. Trafialiśmy tam na przykład za przeklinanie. Liczba godzin spędzonych na drzewie zależała od przekleństwa. A wiecie, co jest najsmutniejsze? Dorastając w takim domu, myślisz, że to normalne. Myślisz, że takie rzeczy dzieją się w każdym domu. Kiedy miałam trzynaście czy czternaście lat, zaczęłam poznawać życie moich przyjaciół i zdałam sobie sprawę, że moje nie jest normalne. Ta wiedza miała trudne konsekwencje zarówno dla mnie, jak i
Co oni tam robią? Co oni starają na tej... Czekaj, on, on na kanapie. Eee... Nie, dobra, nie znajdę tego teraz.
dla rodziców. Przestałam ich słuchać. Więc cały czas
Co to jest tam to, to ukulele w, w tym, w tle? Co to, o co tu chodzi?
się kłóciliśmy. Myśleli, że się stawiam, bo stałam się nastolatką, a ja ciągle im mówiłam, że nie są normalni i że potrzebują terapii. Czułam się jak
O, tylko z nimi spalić na stosie!
wulkan, który zaraz wybuchnie. To było nieuniknione. Musiałam dać upust lawie, która się we mnie zbierała. W przeciwnym wypadku to by mnie zżarło. W tamtym okresie zdałam sobie sprawę, że mówienie o tym działa jak terapia. Po rozmowach z przyjaciółmi było mi lepiej, ale o niektórych rzeczach nie mogłam im powiedzieć.
O jaki?
Przeżyłam tak okropne rzeczy, że bałam się, że będą na mnie krzywo
Mój Boże, co to jest za...
patrzeć, nawet jeśli nie były one moją winą. Rozwiązanie miałam tuż przed nosem. Zdecydowałam się założyć kanał na YouTubie.
Masz problemy psychiczne? Rodzina cię nie wspiera? Załóż kanał na YouTubie!
Postanowiłam nie pokazywać twarzy ani nikomu o tym nie mówić, nawet bratu. W ten sposób mogłam o wszystkim opowiadać anonimowo. Jak myślicie, jak nakręciłam pierwszy filmik? Siedząc na jabłonce. Ustawiłam kamerę w telefonie
Siemanczko, z tej strony Bożena, a dzisiaj będziemy siedzieli na jabłonce. Jak to zostawicie pięć łapek w górę, to zjem wszystkie jabłka.
w ten sposób, by pokazywała tylko jabłka. Wcisnęłam nagrywaj i zaczęłam mówić o tym, jaką rolę jabłonka pełni w moim życiu. Wyrzuciłam z siebie wszystko.
To dziwne, ale nie płakałam, po prostu mówiłam. A potem wrzuciłam ten półtoragodzinny film na YouTube'a i
Ilu? Ile? Ile?
nazwałam go Dziewczyna na drzewie. Tamtej nocy poczułam się zrelaksowana i spałam jak dziecko. Drzemiący we mnie wulkan znalazł ujście. Po dziesięciu dniach liczba wyświetleń tego filmu zaczęła rosnąć.
Dobra, wiecie co, będę się... Mm, będę się zwierzał z tego, co się nie, absolutnie nie dzieje w moim życiu. I widzicie te liczby? sto dwadzieścia łapek w górę, siedemnaście w dół. Tylko my będziemy mieli zero w dół, bo będzie, będzie trzy razy krótszy. I będzie miał y, y, dwa, pięćdziesiąt razy więcej wyświetleń.
Dokładnie pamiętam pierwszy komentarz.
czterysta dwadzieścia subów.
Naprawdę tego doświadczyłaś, czy wszystko zmyślasz?
Uuu, takich komentarzy to unikamy.
Po kilku godzinach dostałam drugi komentarz o treści Pokaż twarz. Dodawałam po dwa filmy tygodniowo. Miałam ponad tysiąc subskrybentów.
Co miał tysiąc subskrybentów i nagrywała dwa filmy mm, tygodniowo? No słabo, słabo, no. Ja nagrywam daily i, i co z tego mam? I mam z tego dwieście subów, osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy jeszcze tu wytrwali przez te kilka miesięcy.
Siedem filmów, które znajdowały się na moim kanale, miało razem dziewięć
Czekaj, czekaj, musimy to obliczyć. Tysiąc, tak zaokrąglimy. tysiąc sto, jedenaście plus czternaście równa się dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć plus dziewięć równa się trzydzieści cztery, osiem plus dziewięć równa się, bo tak zaokrąglamy, nie? Plus dziewięć równa się czterdzieści trzy, plus siedem, plus osiem równa się pięćdziesiąt jeden, plus jedenaście równa się sześćdziesiąt dwa i plus dwanaście równa się siedemdziesiąt cztery. siedemdziesiąt cztery tysiące wyświetleń? Ile?
tysięcy wyświetleń. Moje emocjonalne rany zaczęły się zabliźniać, kiedy stało się coś niespodziewanego. Mój brat natrafił na mój kanał przez przypadek. Od razu do mnie napisał, a ja jechałam wtedy do domu przyjaciółki, by pracować nad zadaniem
Czekaj, ona jechała czy szła?
szkolnym. Nie widziałam więc wiadomości. Krystian marzył, by zostać youtuberem, więc myślał, że założyłam kanał z tego samego powodu. Był szczęśliwy, kiedy zobaczył, ile mam wyświetleń i subskrybentów. Był ze mnie dumny i od razu poszedł pochwalić się mamie. Kiedy wróciłam do domu, rodzice byli wściekli.
Jak ona chodzi?
Do Krystiana dotarło, co zrobił, ale było już za późno. Mama powtarzała: jak śmiesz
Mama, mama, mama.
Opowiadać w sieci o naszym prywatnym życiu.
To jakby na tym polegają wszystkie kanały vlogowe.
A tata powiedział, nie spodziewałem się tego po tobie. Daliśmy ci wszystko, a ty wbiłaś nam nóż w
Wszystko. <laughs> I to właśnie dokładnie ta rodzina, która nie pozwoliła im czytać Harry'ego Pottera. Daliśmy ci wszystko.
plecy. Ale ja nie zdradziłam naszej tożsamości. Opowiadałam sytuację z mojej perspektywy, bez mówienia niczego złego o mamie ani tacie. Po prostu opisywałam to, co się stało, a skoro były to moje doświadczenia, to miałam prawo o nich mówić.
Od dupy strony ta muzyka idzie.
Odesłali mnie do pokoju. Słyszałam
A no nie podobno nie czytałem Harry'ego Pottera.
ich gwałtowną rozmowę. Nie chciałam jednak wiedzieć, co mówili, więc nie słuchałam. Minęły trzy godziny. Szykowałam się do łóżka, kiedy mama zawołała mnie na dół. A tata powiedział, nie ma mowy, byśmy ci wybaczyli. Ciężko pracowaliśmy na twoje
Ona tak patrzy, oni tak patrzą na nią i tak mówią, tak wiecie. Nigdy nie wybaczymy ci tego.
wychowanie, a ty nam tak się odpłaciłaś. Żadna kara nie naprawi tego, co zrobiłaś. Więc razem z mamą podjęliśmy trudną decyzję.
Zacznij zarabiać, a nie filmiki robisz.
Wyrzekamy się ciebie. Po tym wszystkim nie możemy nazwać cię córką. Wyrzekacie? Byłam w szoku. Nadal słuchałam, ale czułam się jak we śnie. Spojrzałam na mamę. Płakała i wpatrywała się w podłogę. Chciałam, aby coś powiedziała, więc zapytałam, mamo? Ale nie spojrzała na mnie, potrząsnęła tylko głową. Wiedziałam, że są uparci i że nie ma sensu się z nimi kłócić. Mój tata nigdy nie zmienił zdania na żaden temat. Nie zasługiwałam na to, lecz nie mogłam nic zrobić. Chciało mi się płakać, ale się powstrzymałam. Nie chciałam, żeby zobaczyli moją
Daj mu free, daj mu free.
słabość. Więc co teraz? Zapytałam. Skoro się mnie wyrzekacie, to chyba nie chcecie, bym mieszkała w tym domu. Tata przytaknął.
Mhm. Mhm.
Dajemy ci tydzień na znalezienie sobie nowego domu. Rozumiałam ich rozczarowanie, ale czy ich reakcja nie była przesadzona? Wyrzekli się mnie i wyrzucili
Tu, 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 tu.
z domu. Mieli tylko dwójkę dzieci, ale ta strata ich nie
No skop mu jeszcze, on też chce być youtuberem. Dawaj, dawaj, dawaj.
ruszyła. Czy byłam zaskoczona? Głównym
O, ale słodkie, ale spada, zaraz umrze, jej!
problemem rodziców był ich brak współczucia wobec nas. Już wam mówiłam, jak nas karali za małe przewinienia, czyli przesadzanie w takich okolicznościach było dla nich normą. A teraz wyrzucili mnie z domu i musiałam gdzieś zamieszkać.
Jako uczennica nie miałam zbyt wielu opcji. Poszłam więc oczywiście do babci. Moi rodzice spodziewali się pewnie, że tam trafię.
Mm, mm, mm.
Choć mój tata jest ukochanym synem babci, ona cały czas go krytykuje. Kiedy dowiedziała się, co zaszło, od razu wezwała go do siebie. Bożena jest tylko dzieckiem. Jak możesz wyrzucić ją z domu? Od teraz będzie mieszkać u mnie. I ja też się ciebie wyrzekam.
Da, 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 da.
Możesz wyrzucić też Krystiana. Zajmę się obojgiem. Mój tata słuchał bez słowa.
Lepiej mu nie podpowiadaj.
A potem po prostu wyszedł. Od pięciu miesięcy mieszkam z babcią. Teraz żałuję, że nie wyrzucili mnie wcześniej, bo czuję się tutaj świetnie. Krystian
Czuję się jak młody Bóg.
często u nas nocuje. Mówi, że mama cały czas płacze, bo za mną tęskni. W przeciwieństwie do niej
Trzeba było jej nie wyrzucać, ty ten głupia debilko.
umiem wybaczać. Poszłabym ją odwiedzić, gdyby tylko zadzwoniła, lecz nie sądzę, bym kiedyś jeszcze wróciła do rodziców. Było mi przykro, że musiałam usunąć mój kanał, ale potem przestało mi zależeć,
Jak to? To jest przecież naj, najlepszy moment. To, to wtedy masz taką swobodę. Swobodę pracy. No, pomyśl.
ponieważ spełnił już swoje zadanie. Pomógł mi się podzielić tym, co we mnie się działo. Prawda? Dziękuję wam za
O mój Boże, jakie to było... Dobra, podsumujemy sobie odcinek, widzowie. Eee, dobra, dzisiaj e, oglądaliśmy Moja rodzina wyparła się mnie z powodu mojego kanału na YouTube. Eee, no, e, to, to, to strasznie głupie jest, w sensie, w sensie to nie jest taki powód, to nie jest taki... Teraz tak na serio mówię, to nie jest taki problem, który zupełnie nie występuje. To jest taki problem, który naprawdę czasem się dzieje, bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Osobiście sam nie wiem, jak to jest, ale tak jest właśnie. Eee, więc... Ale teraz wróćmy do takiego mniej może ciężkiego tematu. Eee, dzisiaj wysłuchaliśmy, jak jej rodzice zakazują jej Harry'ego Pottera i, i zakazują jej kanału na YouTube. Dobra, no i w sumie to tyle mogę wyciągnąć z tego, nie chce mi się dalej myśleć. Eee, trzymajcie się ciepło. Eee, cześć.